Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, chciałabym się dowiedzieć, ponieważ wiemy doskonale, że brakuje nam lekarzy, że konieczne jest kształcenie większej liczby lekarzy, ale jak będą oceniane uczelnie medyczne, które mogą powstać czy powstają nowe, które nie mają akredytacji, opinii komisji akredytacyjnej? Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Panie ministrze, zechciałby pan się odnieść do tego pytania? Bardzo proszę.
Tak, dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowni państwo. Te uczelnie, o których mówimy, nie są w gestii Ministerstwa Zdrowia. To są uczelnie, które powoływał do życia minister edukacji, minister nauki wówczas i tutaj to ministerstwo będzie wiodące w ocenie poziomu kształcenia i tego, co się dzieje w tych uczelniach. Oczywiście we współpracy z Ministerstwem Zdrowia, jednak główne decyzje będą zapadały tam. Mogę powiedzieć, że niewątpliwie informacje, które docierają i te, które już znamy i kontrolujemy, świadczą o tym, że rzeczywiście poziom nauczania na niektórych tych uczelniach jest odbiegający od standardu, który jest oczekiwany od uczelni medycznych czy od uczelni kształcących lekarzy. I ta ocena pewnie będzie dość krytyczna, ale jednocześnie należy pamiętać, że lekarzy brakuje i sama idea zwiększenia naboru na studia i doprowadzenia do tego, żeby w ten sposób zwiększyć liczbę lekarzy w Polsce, jest właściwa, dlatego będziemy się przyglądać krytycznie, ale również mając z tyłu głowy to, że intencja przyświecająca decyzji o tym, żeby więcej było studentów medycyny w Polsce, jest właściwa. Także tak mogę odpowiedzieć, jeszcze raz wracając na początek do tego, że te uczelnie zostały powoływane nie przez Ministerstwo Zdrowia. Dziękuję bardzo.